Wygrałam z korporacją i Electronic Arts zwróciło mi pieniądze za The Sims edycję na dwudziestopięciolecie serii. Część z Was pewnie już zauważyła, że wróciłam na ten kanał na razie głównie z live streamami, ale wydarzyła się rzecz, która wymaga nagrania filmu na YouTube, więc oto jestem. Jestem tu, żeby Wam pomóc, bo wiem, że nie jestem jedyną osobą, która doświadcza problemów z działaniem e, serii gier The Sims, czy to The Sims jeden, czy to The Sims dwa i mam tutaj na myśli ten bundle, który wypuścili w Electronic Arts na dwudziestopięciolecie serii The Sims. Moje problemy zaczęły się niewinnie, więc ja w ogóle nie planowałam żadnych zwrotów robić ani problemów. Chciałam cierpliwie czekać na update'y. Najwięcej czasu spędziliśmy w grze The Sims dwa, gdzie łącznie, jak się okazało później, e, opowiem Wam o całym procesie, ale spędziłam osiem godzin, z czego pierwszą godzinę nabiłam, próbując po prostu rozpaczliwie grę uruchomić, bo ona się nie uruchamiała. Ostatecznie po uruchomieniu gry w oknie faktycznie ta gra zaczynała działać, więc jakby tutaj nie było żadnego problemu. W międzyczasie wyszedł patch. Ten patch nie naprawił u mnie absolutnie nic. Historię moich błędów możecie podejrzeć na live streamach, które są w archiwum i one są dostępne. Możecie też zajrzeć na mojego TikToka, a na TikToku trochę relacjonowałam to, jakich błędów doświadczamy. Na liście może znaleźć się między innymi crash gry podczas y, tworzenia nowej rodziny. W momencie, kiedy tworzyliśmy rodzinę, chcieliśmy wyjść do otoczenia, by ją gdzieś wprowadzić, gra się crashowała. Następnie podczas wyjazdu na wakacje wyjeżdżaliśmy na wakacje i utykaliśmy na niekończącym się ekranie ładowania y, otoczenia wakacyjnego. Po restarcie gry i powrocie do rodziny, rodzina wracała taksówką do domu i nic się nie działo. Jednocześnie to wydarzenie zapoczątkowało całą serię błędów, którą zaczęliśmy później doświadczać, ponieważ gra dalej myślała, że Simowie są na wakacjach, mimo że nigdy na nich nie byli, a potwierdziły to pliki gry w programie Simpe, które sobie wspólnie podejrzeliśmy na jednym z live streamów. Mimo wyzerowania czasu wakacyjnego gra dalej trzymała tych Simów na wakacjach, w związku z tym nie mogli oni mieć dzieci, nie było momentu zajścia w ciążę, nie było tej muzyczki, ale też interakcja postaraj się o dziecko była wciąż aktywna. Kolejnym krokiem było upewnienie się, że to nie jest kwestia całej gry, tylko danej rodziny. Okazało się, że to jest problem tej rodziny. Stworzyliśmy nową rodzinę w międzyczasie, doświadczając cały czas różnych pomniejszych błędów, jak na przykład reset Sima w momencie, kiedy próbuje usiąść do stołu i coś zjeść, reset kuchenki, kiedy była w trakcie przygotowywania jedzenia, co powodowało, że to jedzenie znikało i Simowie musieli zaczynać przygotowanie jedzenia od nowa. Oprócz tego mieliśmy całą inną masę błędów, między innymi brak nagrobków po śmierci Simów, tych od wakacji, prawdopodobnie dlatego, że gra wciąż myślała, że są na wakacjach. Koniec końców na wczorajszym livestreamie uznaliśmy wspólnie, Że gra jest niegrywalna i nie da się w nią grać, a każdy błąd wywołuje lawinę kolejnych błędów i z czasem grania jest po prostu coraz gorzej. Było mi o tyle ciężej to zaakceptować, że mam na swoim koncie E A The Sims dwa Ultimate Collection, która była rozdawana kilka lat temu na konta Electronic Arts na Origin wtedy jeszcze. I ta gra mi działa bez zarzutu. Kupiłam ten bundle z myślą o tym, żeby nie musieć naprawiać cieni, wgrywać łatek, patchy, nowych launcherów i innych rzeczy zmieniać w konfiguracji gry. Liczyłam na to, że będę mogła grać na nowym sprzęcie w zasadzie bez żadnego wysiłku, prosto z pudełka, po zainstalowaniu, że sobie uruchomię grę i będę działać. Niestety się przeliczyłam, przynajmniej częściowo, bo The Sims jeden oprócz tego, że miało mały problem z uruchomieniem na początku, który rozwiązałam i będę Wam też tutaj nagrywać filmik odnośnie tego, jak ten problem należy rozwiązać, to nie mam do The Sims jeden żadnych zarzutów. The Sims dwa natomiast chciałam zwrócić. I tutaj już przejdę do samego procesu, jak to zrobić, bo nie jest to wcale takie proste. Zajęło mi to łącznie dwie godziny, dwa razy po godzinie spędzone na czacie Electronic Arts. Jaka jest polityka zwrotów Electronic Arts? Ogólnie macie dwadzieścia cztery godziny od zakupu na dokonanie zwrotu, chyba że uruchomicie grę, wtedy musicie mieć w niej mniej niż przegraną godzinę. W innych przypadkach zwrot jest już niemożliwy, chyba że gra była objęta ich gwarancją satysfakcji. Nie pamiętam dokładnie, jak to się nazywa, ale chodzi tutaj o to, że dają dodatkowo czas na to, aby zapoznać się z grą i ją ewentualnie zwrócić. Tutaj jest ograniczenie takie, że nie może minąć siedemdziesiąt dwie godziny od zakupu. Nie może być tak, że kupiliście grę, już ją zwróciliście, następnie kupiliście grę i chcecie znowu ją zwrócić. Możecie to zrobić, ale przy trzecim zakupie nie przysługuje Wam już zwrot z gwarancji satysfakcji. Jeśli kupiliście grę przed upływem siedemdziesięciu dwóch godzin, nie będziecie prawdopodobnie mieli żadnych problemów ze zwrotem. Ten film nie jest dla Was. Co jednak, jeśli tak jak w moim przypadku okaże się, że błędy nie zostają naprawione update'em gry, a minęło już więcej niż siedemdziesiąt dwie godziny od jej zakupu, wtedy wciąż macie prawo do otrzymania zwrotu pieniędzy za zakupioną grę. Wymagać to jednak od Was będzie troszeczkę asertywności, czasu spędzonego na czacie z pomocą techniczną i znajomości przepisów, ale nie martwcie się, ja Wam to wszystko opowiem i podlinkuję. Jeśli mieszkacie na terenie Unii Europejskiej i dokonaliście zakupu jako użytkownik z Unii Europejskiej, przysługują Wam prawa konsumentów regulowane właśnie przez Unię Europejską. A te prawa zakładają również prawo rękojmi. Jest to prawo, które chroni Was przed tym, że zakupiony produkt nie będzie zgodny z opisem, z jego przeznaczeniem lub po zakupie wystąpią jakieś ukryte wady, o których mogliście nie wiedzieć w trakcie zakupu. Jest to zupełnie niezależne od prawa do odstąpienia umowy zawartej na odległość, o którym Wam wspominam na samym początku, i jest to także niezależne od jakichkolwiek gwarancji satysfakcji udzielanych przez producenta. O tym również Wam mówiłam. Czego możecie żądać? Możecie żądać naprawy, możecie żądać częściowego lub całkowitego zwrotu, przy czym sprzedawca może jeszcze powiedzieć, że Wy chcecie zwrotu, a on może próbować naprawić.
Jednak w tym przypadku powoływałam się na argumentację, że wyszedł już update do tej gry. Update nie naprawił niczego, błędy dalej występują i w związku z tym, że ta próba naprawy, e, sytuacji nie powiodła się, to chciałabym uzyskać zwrot. Ja wnioskowałam o częściowy zwrot za tylko The Sims dwa, ponieważ The Sims jeden u mnie działa, natomiast później się okazało, że jeżeli oni zwracają przy zakupie bundla, no to muszą zwrócić cały bundle i tak też się stało. Otrzymałam zwrot od Electronic Arts. Dlaczego mówię, że wymagało to trochę czasu? Po pierwsze, moja pierwsza próba miała miejsce w trakcie nocnego live streama, więc trafiłam na osobę, która prawdopodobnie była botem A I, ale nie mam pewności. Tak brzmiały, tak brzmiała nasza rozmowa. Może to była wina tego, że zaczęłam posługiwać się językiem polskim, więc zaczęło nas tłumaczyć, e, z angielskiego na polski, z polskiego na angielski i to tłumaczenie może było maszynowe i dlatego gubiliśmy kontekst. W każdym razie tam nie załatwiłam nic, bo chociaż skonsultował się z zespołem, tudzież jakimś menadżerem, kimś nad nim, że faktycznie przysługuje mi taki zwrot na podstawie rękojmi, to chciano ze mną przeprowadzić weryfikację, czy moje konto należy do mnie, e, i okazało się, że ten mail, który mam w moim koncie Origin, koncie E A, które było zakładane w dwa tysiące dwunastym roku, e, nie było założone na tego maila, do którego mam dostęp. W związku z tym nie przeszłam tej weryfikacji. Nie wiem dlaczego, nie wiem, co podałam nie tak, bo podałam jakby dane mojej karty, dane płatności, wszystko podałam. Coś tam im się nie zgadzało. Konsultant mnie rozłączył, twierdząc, że muszę spróbować później. No to spróbowałam później, już tym razem w normalnych godzinach, mniej więcej około dziewiątej, dziesiątej rano i musiałam bardzo dużo rzeczy, o których mówiłam dzień wcześniej, mimo podania konkretnego numeru sprawy, mimo tego, że konsultant zapoznał się z zapisem czatu, to wiele rzeczy musiałam powtórzyć. Przedstawiłam jeszcze raz moje żądania, powiedziałam, na jakie prawo się powołuję. Mimo to próbowano mnie zbyć, że nie przysługuje mi zwrot, ponieważ, ponieważ minął limit czasowy, który umożliwia mi odstąpienie od umowy zawartej na odległość. Powtórzyłam raz jeszcze, że nie interesuje mnie wcale odstąpienie od umowy zawartej na odległość, ani gwarancja satysfakcji. Powtórzyłam, że chcę korzystać z prawa do rękojmi. Tym razem dostałam informację, że nie przysługuje mi zwrot na podstawie gwarancji satysfakcji. Powtórzyłam więc po raz trzeci, powołując się na link do strony Unii Europejskiej i w tym momencie konsultant poprosił mnie o chwilę na skonsultowanie się z jego menadżerem, tudzież kimś nad nim, ponieważ sam przyznał, że nie ma doświadczenia z tego typu sprawami. Faktycznie przyznano mi rację, zapytano mnie, jak długo byłam w grze, odpowiedziałam zgodnie z prawdą, że około ośmiu godzin. Przesłałam też zapisy live'ów, natomiast nikt do nich nie zaglądał. Opisałam jeszcze raz wszystkie błędy występujące, powiedziałam, że próbowałam zrobić tak zwany troubleshooting, ale nie mam na to wpływu, ponieważ to są błędy generowane przez grę, a nie konkretnie przez system typu gra się nie uruchamia. To nie był mój problem. Następnie próbowano przeprowadzić ze mną po raz kolejny tą weryfikację konta. Chciano, żebym weszła na mail, na który zakładałam konto Origin E A. Ponieważ do tego maila nie miałam już dostępu, chciano znowu przeprowadzić weryfikację za pomocą różnych pytań, ale ostatecznie okazało się, że ta weryfikacja nie jest konieczna w przypadku zwrotów dokonywanych na podstawie rękojmi. Także to jest kolejny punkt, o którym musicie pamiętać, jeżeli mielibyście problem z przejściem tej weryfikacji. Jakie są moje rady na tą rozmowę z Electronic Arts? Bo musicie się przygotować na rozmowę na czacie. Po pierwsze, używajcie języka angielskiego, jeżeli zgłosi się do Was konsultant o zagranicznym imieniu. Wtedy unikniecie maszynowego tłumaczenia i nic Wam się nie zgubi w przekazie. Będziecie mieli pewność, że rozmawiacie o tym, co macie dokładnie na myśli. Po drugie, powołujcie się na prawo Unii Europejskiej, powołujcie się na Rzecznika Praw Konsumenta, powołujcie się na Urząd Ochrony Praw Konsumentów. Mówcie, że to są informacje oficjalne, takie jest obowiązujące prawo, że regulamin usługi świadczonej przez Electronic Arts nie może być ponad prawem europejskim, bo jest to po prostu nielegalne. Powtarzajcie to tak długo, aż traficie na podatny grunt i ktoś będzie chciał się temu przyjrzeć. Podkreślcie wyraźnie, nie interesuje mnie odstąpienie od umowy zawartej na odległość. Nie interesuje mnie zwrot na podstawie gwarancji satysfakcji oferowanej przez Electronic Arts. Interesuje mnie zwrot na podstawie prawa rękojmi, które jest prawem konsumentów Unii Europejskiej. Świadomość własnych praw jest ważna. Mało osób wróżyło mi powodzenie w tym zakresie. Ja jednak znałam swoje prawa i wiedziałam, że będę uparcie dążyła do ich wyegzekwowania, bo to już nawet nie chodzi o zakupienie gry, ale bardzo nie lubię, kiedy ktoś lekceważy prawa konsumentów, samemu będąc przedsiębiorcą. Mam nadzieję, że ten film Wam pomoże. Wszystkie linki do tych przepisów, o których mówiłam, znajdziecie w opisie. Tam zamieściłam linki do artykułów po angielsku, dzięki czemu będziecie mogli wesprzeć się cytatami w rozmowie z konsultantem. Ja tymi cytatami też się wspomagałam, wklejałam je na czat, kiedy mój konsultant konsultował się ze swoim przełożonym. To by było na tyle. Jeśli macie jakieś pytania, to zadajcie je w komentarzach, bardzo chętnie Wam pomogę rozwiązać Wasz problem. Jeśli macie ochotę wnioskować o zwrot środków za zakup gry i zakupić na przykład tylko The Sims jeden, a dalej korzystać ze swojego The Sims dwa Ultimate Collection, które podobno ma być usuwane z kont E A użytkowników, którzy zakupią tą edycję na dwudziestopięciolecie serii. Tego się bardzo bałam. To będę w komentarzach, będę Wam pomagać. Zapraszam Was na kolejne live'y, zostawcie suba z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych materiałów ode mnie, bo wygląda na to, że na razie się to zadomawiam. Podzielcie się tym filmem też z kimś, kto może tego potrzebować. Życzę Wam owocnych zwrotów i do zobaczenia niedługo. Trzymajcie się.